Chcąc odwiedzić województwo mazowieckie, warto rozważyć inne miejsca destynacji niż Warszawa. Jedną z ciekawych opcji do rozważenia jest odwiedzenie Płocka. Miasto to ma do zaoferowania wiele walorów turystycznych. Wiele wspaniałych budynków i miejsc tego miasta może urozmaicić nasz spacer po ulicach Płocka. Na szczególną uwagę zasługuje Stary Rynek, wokół którego zlokalizowanych jest wiele ważnych dla historii miasta budynków, m.in. ratusz wybudowany w 1827 roku. Poza spacerami warto wstąpić do Muzeum Żydów Płocka, które nakreśla historię i wpływ tej mniejszości na losy i kulturę regionu. Gdy będziemy już w Płocku, warto wybrać się na wycieczkę do pobliskich atrakcji nie leżących na terenie miasta, np. do Żelazowej Woli, miejsca urodzenia najsłynniejszego polskiego kompozytora Fryderyka Chopina, czy do Twierdzy Modlin, gdzie w specjalnej Izbie Pamięci i Muzeum poznamy historię jednej z najdłużej broniących się polskich redut września 1939 roku. Teraz już wiesz, co zobaczyć w